Lucky Blocka w Ohio, więc możemy zaczynać. Więc otwórzmy go za 3, 2 i 1. Złoty AK-47. Dobra, ja już mam chyba parę takich. Nie wiem ile. Tak, 900 amunicji zapasowych, dobra. Pójdę go do szafki odłożę. Sobie tego. To będzie trochę szybciej. I tu się biega z tym laserem. Szafka. No dobra. Już mam 6 takich. A kaczów 47 zł. Dobra. Możemy jeszcze pójść do mojego domu. Mogę wam pokazać, jak on wygląda. Wchodzimy. Tutaj jest mój dom. Możecie grać na automacie. Tutaj jest sklep z broniami. Tutaj na przykład jest takie coś, taka możecie sobie postrzelać. Tutaj taki ekran i czapka, tutaj jestem ja, mój skin. Teraz idziemy tu. Tutaj jest mój pokój, tutaj są sejfy. Tutaj jest coś takiego. Tutaj jest pokój do góry nogami, drukarka pieniędzy. Możecie sobie zobaczyć, do góry jest znaczy pokój do góry nogami. Teraz idzie się na sam dół i jest taki basen i ja zrobiłem tam, dałem piasek, czyli żeby to było takie trochę bardziej realistyczne. Teraz na wyższe piętro. Dobra. Balon zajączka. Dobra, wezmę go. Idziemy tu. Tutaj jest, można obraz jest zapalić. Tutaj jest pokój. Taki. Tutaj jest łazienka, więc możemy wejść. Idziemy do góry. I tutaj są bronie i tutaj są kamery i tutaj jest salon. Jeszcze tutaj są takie. Możecie sobie zobaczyć, jak wygląda mój balkon. Jeszcze tutaj mam więcej balkonów, więc możecie za chwilę zobaczyć. Idziemy tu. Tutaj macie takie coś do siedzenia, czyli że cztery osoby tutaj siedzą i możecie sobie usiąść na przykład tak. Potem idziecie tu, tutaj macie stół warsztatowy, cztery do grania, takie maszyny i kuchnia. Tutaj jest drugi balkon, a teraz jest trzeci balkon i taras. Tu idzie się tu.
Tu idzie się i tutaj jest, możecie drabinę rozłożyć albo nie, jak chcecie. Tutaj są petardy. O. Jeszcze pamiętam, jak to było, jak twórcy oddali na Nowy Rok. Tu. Możemy ja teraz wystrzelić. To. Light, light. Dobra, odpaliliśmy je. Tutaj macie lądowisko na helikopter. Tutaj coś takiego. Kilofy, tutaj koło fortuny i tutaj macie takie siedzenia. I tutaj diament. Dobra, do następnego filmu, widzowie.